Mam na imię Adam, przyjechałem z Nasielska, jestem pracownikiem etatowym, nauczycielem. Przyjechałem tutaj, żeby poznać osobiście Daniela, jego żonę Kasię. Przyjechałem tutaj wraz ze swoją małżonką Sylwią. Mamy dwójkę dzieci i głównym takim motorem napędowym, który mnie zmotywował mnie do tego, żeby tu przyjechać, to jest właśnie te niesienie wartości dla swoich dzieci, żeby prowadzić w edukacji finansowej jak najlepiej, żeby nie wychodziły gdzieś tam z jakimiś przekonaniami, z złymi rzeczami, tylko żeby miały otwarty umysł, otwartą głowę, żeby gdzieś tam ten system edukacyjny ich nie przemielił, tak jak mnie wielokrotnie próbował, więc chcę jak najwięcej stąd wynieść takich pozytywnych rzeczy, pozytywnej energii, pozytywnych emocji, poznać nowych i ciekawych ludzi.
Super, a jakie są twoje pierwsze wrażenia po tym pierwszym module?
Bardzo pozytywne, z tego względu, że nie spodziewałem się, że tutaj jest taka moc i energia. Coś takiego, gdzie nigdy wcześniej nie miałem z tym do czynienia. Mimo tego, że jeździłem na różne eventy, spotkania, no coś niesamowitego. Przede wszystkim ta bezpośredność Daniela, pomimo tego, że do tej pory mieliśmy głównie i wyłącznie kontakt telefoniczny, to to ciepło, które od niego bije, jest niesamowite.
To prawda, ja to również potwierdzam. A gdybyś mógł powiedzieć, czy jest jakiś jeden cel, z którym chciałbyś wyjść z tego dzisiejszego wydarzenia?
Na pewno to, że chciałbym być przynajmniej o ten jeden procent gdzieś mądrzejszy niż byłem wczoraj. Czyli chciałbym rywalizować sam ze sobą, żeby stawać się każdego dnia przynajmniej o ten ułamek lepszy.
Super, to ja tego ci życzę.
Dziękuję.